Cześć, witam Cię na kanale Aneta w Belgii i zapraszam na kolejny odcinek Moje zakupy z Temu. Bardzo ciepło polecam ten sklep internetowy, ponieważ oferuje on szeroki wybór towarów wysokiej jakości po cenach zbliżonych do hurtowych. Sklep Temu to rynek internetowy, gdzie możesz wygodnie robić zakupy online. I zachęcam Ciebie do pobrania aplikacji na iOS lub Android. Wpisz mój kod promocyjny, aby uzyskać pakiet kuponów o wartości 100 euro. W sklepie Temu znajdziemy wyposażenie wnętrz do domu, do pokoju, do kuchni, do łazienki, różne dywaniki, różne akcesoria do kuchni, a także znajdziemy coś dla zwierząt. W Temu dostaniemy także fajne bardzo ciuchy po bardzo dobrych cenach, takie jak bluzy, bluzki, buty damskie, buty męskie, różne kurtki, a także spodnie. Temu oferuje bezpłatną wysyłkę oraz bezpłatne zwroty do 90 dni. Także myślę, że naprawdę to jest bardzo fajna opcja. No to otwieramy. Otwieramy paczuchę. Są to diody LED, zmiana koloru synchronizacji muzyki, zdalne sterowanie, idealne do domu, ogrodu i to było również w bardzo dobrej cenie. Te diody podłączamy za pomocą kabla USB, co myślę, że jest bardzo właśnie fajne. A teraz bierzemy się za kolejną paczkę. I w tej paczce znajduje się, ale powiem Wam, że naprawdę w dotyku jest rewelacja. I mamy tutaj poszewki na poduszki, poszewki na poduszki oraz poszewka na kołdrę. I ona tutaj jest na zamek. Taki zestaw właśnie pościeli z nadrukiem miłosnym. Bardzo przyjemne w dotyku. Ja tutaj mam akurat biało-czerwoną pościel, ale z tego co pamiętam, to były również do wyboru inne kolory. I następnie, co ja tutaj mam, tak, to zamawiałam. Taka torba, wiecie, na klatkę. Taka mała torba na klatkę piersiową, na rower. Ma taką mniejszą przegródkę.
Tutaj jest kolejna przegródka. Tutaj mamy pas, gdzie możemy sobie właśnie regulować. Ona jest w cenie. Tutaj już Wam pokazuję zrzut ekranu. A, jest. Następną rzeczą, którą zamawiałam, tu mam takie właśnie słodkie, małe, słodziutkie łyżeczki. Wygląda ona tak. Następna łyżeczka w kolorze złotym. Taki nadruk właśnie kwiatka ma. No fajnie, atrakcyjnie wygląda. Wiecie co, na przykład <laughs> do cukru albo do kawy. Można komuś podać, albo też w kształcie serca. W kształcie serduszka. I ostatnią mam jeszcze jedną, również w kształcie takiego kwiatka. I te łyżeczki można zastosować do kawy, do cukru, do herbaty lub też do lodów. Taki fajny wieczór można sobie zrobić z tymi pięknymi łyżeczkami, delektując się lodami. No i powiem Wam, że bardzo świetna cena, dlatego że one kosztowały zaledwie euro 20. Tutaj Wam dam zrzut ekranu, także opłaca się bardzo tanie. Taką właśnie, tutaj zamówiłam taką bluzę. Taka bluza. Z nadrukiem w serduszko. Szara, szara bluza na jesień, na wiosnę. Ma takiego misia w środku. Także dosyć, dosyć ciepła bluza. I to jest akurat MK. A bluza na mnie reprezentuje się właśnie tak. Fajne ma takie właśnie rękawy, troszkę takie pomponiaste, także takie nietypowe. No i widzicie, taka dosyć prosta, prosta bluza. Ale do mnie chyba pasuje, co? Jak mówicie, pasuje do mnie? <laughs> Ja się czuję w niej bardzo wygodnie, bardzo fajnie. No, takie w serduszko. A co tu mogę jeszcze Wam pokazać, co ja zamówiłam? Jest to taki właśnie trymer do brwi.
Są to nożyczki takiego koloru różowego ze stali nierdzewnej. Te nożyczki służą na przykład do wyrównania brwi, jeżeli ktoś ma takie właśnie długie. I tutaj sobie, wiecie, wyrównać trochę tu, trochę tu. Następną rzeczą, którą zamówiłam, bardzo chciałam się z Wami podzielić, to jest właśnie takie coś. <laughs> Już Wam pokazuję, co tutaj się znajduje w środku. Było to takie właśnie zabawne, dlatego postanowiłam to kupić. I co to jest, kochani? To jest właśnie... O, to jest właśnie plakat. Plakat łazienkowy. I tu pisze I hate my job. <laughs> Oh, please. <laughs> Czyli mówi szczoteczka do papieru toaletowego. Uznaję ten plakat bardzo za zabawny. Można go sobie oprawić fajnie w ramkę i gdzieś powiesić na przykład w toalecie przy lustrze lub też na półce postawić. Uważam ten plakat za bardzo, bardzo zabawny, dlatego go zamówiłam. A czasami tak wstajemy właśnie w złym humorze, to wystarczy, że spojrzę na ten plakat i na pewno już się uśmiechnę. <laughs> Naprawdę niedrogo. Jeżeli podoba się Tobie ten plakat, to zostaw koniecznie łapkę w górę. Tutaj mam taki składany stojak. I ten składany stojak właśnie tak się rozkłada i ma on regulowaną taką szyjkę. Można tutaj położyć tablet lub też telefon. Tak można postawić telefon również w takiej pozycji. I ten stojak naprawdę również opłaca się kupić, ponieważ nie kosztował on dużo. A jest on regulowany i można sobie fajnie nim tutaj manewrować. Jest on właśnie składany i to jest bardzo fajne. Jeszcze tutaj do tego właśnie stojaka dostałam takie antypoślizgowe naklejki. Testujemy, testujemy i czy uważam, że to jest fajny, fajny gadżet? Uważam, że to jest fajny gadżet i bardzo polecam. Warto kupić. Takie coś. Mały czarny zestaw klasyczny do manicure, do stóp lub też do paznokci u rąk lub też do twarzy. Widzimy tutaj pęsetę, pilniczek, obcążki, nożyczki w bardzo ładnym futerale.
O, tak się zamyka. Tu trzeba nadusić, żeby otworzyć. 5 opcji do wyboru, także możecie sobie sami wybrać, jaki chcecie zestaw. Zamówiłam taką uniwersalną, małą szczotkę do czyszczenia szczelin, idealna do prowadnic drzwiowych i ram okiennych. Także polecam, w bardzo dobrej cenie to było. I tutaj kolejna moja przesyłka. A i tutaj znajdziemy takie właśnie szklaneczki. Teraz takie na modzie, na czasie. To są szklaneczki do espresso o pojemności 80 ml, o podwójnych ściankach ze szkła borokrzemowego. Ja tutaj ich posiadam. Dokładnie 4. Także zapraszam na kawkę, na małe espresso. <laughs> Tutaj zamówiłam jeszcze taki uchwyt ścienny. Można tutaj w nim położyć na przykład telefon, ale również można w nim umieścić piloty, a także jak widzicie tutaj ma taką fajną właśnie, taki fajny haczyk, gdzie można zahaczyć sobie jakąś nieciężką torebeczkę. I wydaje mi się, że to będzie fajne, praktyczne i na pewno będzie dobrą rolę spełniało w moim domu, dlatego że u nas zawsze gubią się piloty. Także na przykład na piloty bardzo fajna sprawa. A tutaj z boku możecie na przykład powiesić kluczyki. I to jest taki właśnie organizator montowany na ścianie. I widzicie, tutaj można położyć, tak jak wcześniej Wam mówiłam, można włożyć telefon. Niedaleko kontaktu możecie tutaj podłączyć ładowarkę i sobie fajnie ładować. Także myślę, że to jest bardzo fajna, praktyczna rzecz. Koniecznie napiszcie, jak podobały Wam się moje zakupy, czy również kupilibyście jakiś produkt. Jeżeli tak, to bardzo ciepło Was zachęcam do pobrania aplikacji Temu i wpisania mojego kodu, aby otrzymać zestaw kuponów o wartości 100 euro. Ściągaj aplikację, przeglądaj, rób zakupy i ciesz się produktami z darmową dostawą oraz darmowymi zwrotami do 90 dni. To dzięki, że ze mną byliście. Pozdrawiam Was ciepło i do następnego odcinka. Cześć!